Cześć! Ja jestem Toporek i jestem na Toporkowicach. Moje miasto, jakie ja zbudowałam, o tak ono wygląda. I zaraz u mnie jest w gościach y, mój kolega Miłosz Goat. On nie jest w Minecrafcie, bo nie, nie ma teraz komputeru przy sobie, ale zaraz wam powie, co chce zrobić, kiedy będzie miał kanał.
Siema, siema, ja jestem Miłosz Goat. Toporek pewnie już wam to mu- mówił, ale na dwa miliony lajków wyjdą napoje Toporki.
Tak, najlepsze napoje na świecie.
Lepsze niż od tych srojanków, kurde.
No.
I uwaga, yy, na trzy miliony robię swój kanał. Subskrypcji na ogólnie kanale, a nie na jednym odcinku. I bardzo polecam go subskrybować, bo jest bardzo miły, jest najlepszym kolegą z
Z klasy.
klasy. I uwaga, uwaga. Zaczynamy odcinek za raz, dwa, trzy, hop!
Tak! Jesteśmy na Toporkowicach. Zbudowałam je, kiedy wy nie widzieliście, ale w następnych odcinkach będę wam pokazywał, jak jest, jak wyglądają Toporkowice. Wie, oni powstali w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, teraz. I tutaj jest posąg. Jeśli chcecie, żeby Miłosz Goat wyszedł na YouTube i żeby się nagrywał ze mną, subskrybujcie i lajkujcie! Pa!